Siemano, dzień drugi, daily vlog. Taki ogólnie sobie mówię, a włączę sobie sal, salcia. Pewnie rzadko ją widzicie. O, z Mercy już się denerwuje. Ja sobie szybko zrobię takie pompeczki, brzuszki z rana. Taki szybki, wiecie, może nie trening, takie rozruszanie ciała. Pójdę może sobie wskoczyć do baseniku i, i parę długości zrobić. Jeszcze muszę pompę uruchomić. Wczoraj właśnie napompowałem jeszcze tego byka. Sorry, że tak skończyłem tego vloga wcześniej, ale napompowałem później jeszcze tego byka tak, żeby był no taki twardszy, bardziej jak kamień. I no jest trudniej, jest trudniej. I naprawdę ma sens ta zabawka, ma sens. Naprawdę nie jest łatwo, jak osoby mm, ciebie, wiecie, huśtają, to jest, jest naprawdę fajnie. I nawet tam są cztery uchwyty, to nawet jak cztery osoby huśtają, to nie jest tak dobrze, jak jedna to robi. Jak jedna to robi, to ma swoje wyczucie, jest lepiej, także no jakby ktoś był chętny. Pompa. Muszę ogarnąć w tym pokoju, bo jest... A, masakra jest, no. Basenik sobie chodzi, jak widzicie. Trzeba iść wyczyścić teraz koszyki. To, co miałem zrobić wczoraj, a zrobiłem to dzisiaj. Zobaczymy, czy coś się może utopiło, bo czasami nie wiem, czy tu mam. O, na przykład szczurek lub mysz. Nie wiem, co to. Pierwszy koszyk. Chyba nic nie ma. A w ogóle brudów prawie nie ma. A nawet nie czyszczę. Tabletki same. Z chlorem lecimy dalej. Tu jaka sytuacja? A można... Chociaż nie, tu jest rozwalony koszyk. Tylko tego liścia wyjmę i tyle. Też nie ma brudów żadnych. Tutaj w ogóle jest coś zaklinowane. O. Ciężko to chodzi. To całe. Tu można wyczyścić. Chociaż jeden wam pokażę, jak tu wyjmujemy koszyczek. O. Wyjmujemy tabletki. No to są tabletki z chlorem. Czyścimy. Dobra, wrzucamy tabletki. Z powrotem koszyk. I cyk. I wyczyszczone. Tu jest nawet brudny. Także trzeba wyczyścić. Zobaczcie. Trochę brudów jest, nie? Taki najbrudniejszy do tej pory. Co? Nie Mercy? Tak. Dużo tableteczek tu jest. Fajnie. Super. I mamy wszystkie.
Godzina dziesiąta i pięknie dzień zaczęty. Sami powiedzcie. No witam gamerki. Co mamo?
Mówiłam, mówiłeś tacie, że ten? Ja mówiłam przecież ci, że ma.
Gamer po obozie. Natalii również i testuję, testuję byka.
A ty będziesz coś robił?
No czekaj, weź tak, musisz.
Jak? Kurde.
Musisz go wnieść tak. Możesz na niego skoczyć w sumie.
Ale fajne.
Z, z lądu.
Ale ja wtedy wpadnę od razu.
No na Allegro.
Ej, co, mam tak skoczyć?
No od razu skocz.
Ale ja wpadnę.
<laughs> Już problemy.
Czekaj, chcę to wejść.
No spróbuj na to wejść. Nie jest łatwe, nie? Znaczy tak to samemu to jest ogólnie jak wejdę i cię będę tak szarpał, to wtedy to działa.
Oje! Ej, to nie jest łatwe, serio.
Próbuj. <laughs> Jeszcze, jeszcze trudniejszy poziom to jest bez rąk, nie? I wstać w ogóle też można. Ja stałem wczoraj.
Wstałem?
No, stałem i tak jedną ręką machałem, a drugą się trzymałem. Zobaczysz zaraz. Dobra, ale dzisiaj albo jutro nagrywam odcinek ogólnie.
A nagrywałeś jakiś?
No, mam dwa vlogi już.
Jak? Aha, a nagrywałeś to, wiesz co?
Co? Nie, jeszcze nie.
Nie?
Czekałem na was.
Próbuję stanąć.
No, ale bardziej od brzegu weź. <laughs> Co za gamerka.
Ale ja chcę skoczyć na główkę, Max, bo kurde, czekałam, aż będzie pełny basen.
Dobra, dobra, dobra.
Czekaj, bo...
Szybki skok, szybki skok.
Ale...
De deska challenge, dawaj. No, dobrze. Próba przejścia z deski na byka. Gamerki na obozach były. Na sportowych. Sportowo było?
Ale niebezpieczne to jest.
Co?
Byk?
Co?
Nie no, jak skakała w coś tam to te.
No.
Co ty, ja na kanty nie wlecę.
A, ty jesteś z gumy, nie?
Ja wlecę na kanty. Gamerka siedzi na byku, zobaczymy jak długo.
O ja!
Ale bliżej do środka.
Czekaj. Dobra, gotowa?
No.
Generalnie, że... No to, no dobra, możesz tak być.
Ale mam do przodu?
To za to musisz się trzymać. Nie za rogi, nie za nic.
Natalia! Mama! Ale tak nie
Jeszcze jest trudniejsza wersja.
No dawaj.
Musisz nogi tutaj położyć. Właśnie, za to nie możesz się ten. Nogi tak tutaj.
Czekaj.
O, tak. Nie, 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 tak, tak. Tak, wiesz, tak. Tak, patrz, tak.
Tak, o. Tak?
Tak.
Aha, tak.
O, tak, no. Obydwie nogi tak.
No mam.
No, dobra. To nie jest łatwe. Teraz ty mi gamer zrób.
No dawaj.
Jeszcze trzeba go lepiej napompować? A, no. No! Nie, trzeba napompować.
Ej, co?
Zdecydowanie.
To jest ta nasza bramka?
No.
Serio?
Graliśmy w polo. Się tyle działo. Cała drużyna piłkarska wcelna to była.
No wiem, widziałam zdjęcia.
Czy przeskoczę tą deskę? Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że podobał wam się dzisiejszy vlog. Ech, czekajcie, zasłonię sobie żaluzję. Ja wróciłem generalnie z boiska przed chwileczką, byłem rowerkiem, ciemno już na dworze, patrzcie sami. Jest normalnie, pff, wracałem i... No i co, jeszcze jeża zobaczyłem oczywiście po drodze, niespodzianki różne i tak dalej, komary mnie pocięły, pff, masakrycznie, ale przyszedłem się z wami generalnie pożegnać. Zapraszam na, mój, na mojego prywatnego Instagramka, oczywiście łapka w górę, jeżeli wam się podobało, bo jeżeli nie, no to, to nie. Yy, I subskrypcja kanału, jeżeli chcecie zostać ze mną troszeczkę dłużej. Pozdro.